Polisa na życie jest w Polsce często jedyną gwarancją uzyskania pieniędzy na skomplikowane leczenie, trwałe kalectwo oraz zapewnienie bezpieczeństwa rodzinie. Ubezpieczamy nasze auta, bo to obowiązek. Co druga osoba ubezpiecza swoje mieszkanie, dom, a życie już tylko co czwarta. A przecież każdego dnia w Polsce diagnozę nowotworu otrzymuje średnio czterysta czterdzieści sześć osób i ich rodzin. A w takich sytuacjach dobrze jest liczyć na pomoc wysokiej klasy specjalistów. Na świecie istnieje blisko osiemdziesiąt skutecznych metod leczenia, a jedynie osiemnaście jest dostępnych w Polsce, z czego tylko cztery refundowane. Warto wiedzieć, jakie masz możliwości ochrony Twojego zdrowia. Spotkanie ze mną pomoże Ci zrozumieć, jak działają polisy i jak można je dopasować do Twoich potrzeb i potrzeb Twojej rodziny. W najtrudniejszej chwili to pieniądze z polisy będą Twoją ostatnią deską ratunku, ale pod warunkiem, że zadbasz o to wcześniej. Nazywam się Edyta Dziankowska. Moja misja i cel to dotarcie do ludzi szybciej, niż dotrze do nich choroba. Swojego agenta wybieraj świadomie.